Witajcie kochani na kanale Pimpek Horror. Dziś nie, nie jesteśmy u mnie, jesteśmy u Julki.
Tak jest, trochę inna sceneria.
Tak. Ale mam nadzieję, że odcinek z Dyziem wam się spodoba. Lub, lub jak. O, no w sumie właśnie, bo Dyzio był zadowolony.
Jeśli nie oglądaliście, to zachęcamy Was, żebyście go zobaczyli. No.
A my przechodzimy do naszych minifigurek. Zaczynamy od big figurek, czyli dużych.
Mhm.
Mamy tutaj z Gwiezdnych Wojen takie coś. Zachęcam do tego właśnie kupienia takiego czegoś. No bo po prostu, no właśnie.
Jest powierzchnia?
No, ale już jak chyba do Gwiezdnych Wojen idziemy, no to mamy też takie coś chyba, to też jest chyba z Gwiezdnych Wojen.
To wygląda jak...
Yeti.
Tak.
No, to jest chyba Yeti nawet wam powiem.
To chyba nawet jest Yeti, no.
<clears throat> Ale mam nadzieję, że to się wam spodoba, bo mamy tu aż dziesięć figurek, dwie pokazaliśmy.
Mhm.
Czyli mamy jeszcze osiem. No, naszą kolejną jest z Rainbow Friends tęczą. No, bo to się nazywa kolorowi przyjaciele, więc
Mhm.
to się akurat nie trzeba dziwić, nie?
Tak.
Mamy tu też sędzię zombie.
O.
Chyba, chyba zombie figurek jeszcze nie było, chyba. Od razu widzowie wam mówię, chyba. No ale ma, jeszcze ma tu jakieś zapiski.
No.
Umiecie czytać z innych krajów. Czekajcie. Nie da się tego przeczytać, to jest tak małe, że... I w ogóle nie umiem czytać po innych krajów. Znaczy, wiadomo. Ale to akurat możecie znać, bo to jest oryginał. Jedyn, jeden, jedyny oryginał. Jasona Voorheesa. Nasze, naszej, naszego ulubionego kultysty. Znaczy, przepraszam. Gościa, który zrobił dobrą robotę w filmie.
Czemu zrobił dobrą robotę?
Miał mega dobre sceny walki. Polecam wam. Wszystkie części wam polecam ogólnie. Ja nie oglądałem, ale chyba najbardziej wam polecam pierwszą część.
Mhm.
To wam najbardziej wam powiem, polecam. <clears throat> A mamy tu też Jacka Skellingtona z miasteczka Halloween. Ogólnie ja raz byłem w Smyku, nie?
O, a kojarzę. No.
I, i widziałem ten zestaw za siedemset złotych. Nie, mówię jakby nie, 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 nie.
No to nieźle.
Nie, jakby nie, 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 dzięki, naprawdę. Ja już, ja wiadomo. Nie przesadzajmy, nie przesadzajmy, okej?
Chill, chill, chill.
Jakby zestaw za siedemset złotych.
Na Allegro był za tysiąc złotych.
No jeszcze lepiej.
No to chyba wolę tamten za siedemset, ale obydwa cena przesadzona. A my przechodzimy do Halloweenowej. Z tego, że mamy zaraz Halloween, no to...
Tak jest. Tematycznie.
No właśnie. A teraz mamy chyba pierwsze moje z AliExpress. Pierwszą moją z AliExpress. Ogólnie. Tak ona się prezentuje tutaj.
Mhm.
Mamy tu też kolejną taką fajną, mega ładną postać. Tym razem jest to Megan. Jest trochę zakrwawiona.
Widać, widać.
No właśnie, widać to.
Że jest po przejściach.
<clears throat> Czy wy znacie na przykład, czy oglądacie, oglądaliście lub znacie, a, lub widzieliście na YouTubie Stranger Things?
Ja tak.
A czy znacie Vecnę?
To jest on.
To jest Vecna, nasz kochany. Ogólnie to ja jestem dzisiaj, pierwszy raz go widziałem, że ogólnie w filmie samym. I on, patrzcie, ma taką łapę tutaj. Chyba da się, da się to wyjąć. Oto i taką.
No.
Takiego koloru naszego ładnego weknowego. Czy Vecna jest taką jakąś piękną figurką? No nie. No nie jest. Jakbyście się pytali, czemu ja się tam tak rozglądam, tam jest Józia.
Nasz kotek, no.
Jak chcecie, to mogę wam pokazać. Proszę. Może i nie pytaliście, ale tam jest Józia. A pokazuję coś jeszcze? To chodźcie, wam też po- coś jeszcze pokażę, co tu Julka ma w pokoju, nie? I to jest, widzowie, bomba. Nie? To jest bomba. Co to jest, to ja nie wiem. Ale wiem, że są tu ślimaki wodne. To akurat wiem.
Tak jest.
To akurat, widzowie, wiem. A, a my zakończamy tak nasz odcinek.
Odcinek. Pa!
Nara.